Summer love, you always will be mine.
Hej, dziś mam dla Was haul z Hiszpanii. Tych rzeczy jest naprawdę na sam początek powiem mało, ponieważ, no może nie jest mało, ale jak dla mnie jest mało, ponieważ miałam zamiar przywieźć dużo więcej, ale niestety sklepy były zamknięte na lotnisku, na co odłożyłam najwięcej kasy. Miałam ochotę najwięcej w strefie bezcłowej kupić właśnie, no ale mieliśmy wylot o drugiej w nocy i wszystkie sklepy były zamknięte, co mnie wprost zdenerwowało, bo w Barcelonie na lotnisku jest tych sklepów nawet dużo i miałam zamiar sobie troszeczkę kupić, jednak godzina mnie zawiodła. Ale żeby już dalej nie narzekać, jak to mi źle, jak to mało przywiozłam, bo jednak coś sobie przywiozłam, przejdę już do pokazywania Wam, co przywiozłam. Kupiłam sobie obudowę na telefon, na mojego iPhone'a, taką, która mi się bardzo podobała na stronie Victoria's Secret Pink. Tam jest po prostu tego we wszystkich sklepach pełno. E, są to właśnie te obudowy, ten ananas, e, ten z napisem Pink, ale jest ona tak dobrze zrobiona. Tu ma w środku wpisane Victoria's Secret, a tu ma nawet na boku napisane Pink Victoria's Secret. Jest zrobiony genialnie i ja jestem z niej chyba najbardziej ze wszystkiego zadowolona. No, bardzo mnie to cieszy, śmieszy zarazem. No, cudo. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest to taka zwykła bransoletka. Jest to taka srebrna bransoletka, tyle że na nogę. Mi się strasznie chciałam sobie od dawna kupić bransoletkę na nogę, ale jakoś jest ich po prostu pełno. Miałam sobie kupić jakąś ze sznurka, jakąś inną. W końcu, wy, wy, w końcu wybrałam taką najzwyklejszą, srebrną, z takiego plecionego jakby łańcuszka. Bardzo mi się podoba, fajnie wygląda na opalonej nodze, fajnie wygląda sama, może lepiej od tych sznurków, które chciałam na początku. Bardzo, bardzo ładnie układa się na nodze, naprawdę. A i do tej bransoletki w sklepie, w którym kupowałam, dostałam prezent, prezent, który mnie bardzo rozśmieszył, ponieważ dostałam Buddę. A Budda bardziej mi się kojarzy z Chinami i nie wiem, myślałam, że w Hiszpanii jako prezent dostanę, w Grecji dostałam e, oko proroka i myślałam, że tutaj też coś dostanę takiego związanego z ich krajem, jednak dostałam Buddę, Buddę przynoszącego forsę. Z drugiej strony nie narzekam, że go dostałam. Którą kupiłam, kupiłam, to nawet nie warto było się targować, za dziewięć euro. Kupiłam taki tank top z minionkiem, z którego po prostu jestem w nim zakochana. Jest cudowny, jest to ten z takimi tutaj wycięciami. Rzeczą, którą kupiłam, jest to e, też tank top. I jest to bluzka z napisem, bardzo fajna, naprawdę fajny ma napis. Ja jeszcze Wam jedną rzecz powiem, te bluzki co mają jaki plus. Obie są wyprodukowane w Barcelonie. Nie jest to żadna chińszczyzna, mają obie metki Made in Barcelona. Rzeczą, którą, ostatnimi rzeczami, które kupiłam, a dokładnie może powiem, jest to sklep, w którym odwiedziłam. Jest to sklep, w którym po prostu się rozkochałam. Niestety jest on chyba tylko, jak się nie mylę, w Portugalii i w Hiszpanii. I nie wiem, czy ja dobrze wypowiem jego nazwę.
Jest to sklep ALE-HOP. Taki jego e, takim znakiem rozpoznawczym jest krowa. Naprawdę nie wiem. Nie wiem czemu krowa. Bardzo fajny sklep, naprawdę. Troszeczkę mi przypomina Tigera, troszeczkę mi przypomina dawne Flo. Takie pomieszanie takich fajnych sklepów, fajny asortyment, nawet niedrogi. Pierwszą rzeczą, którą sobie kupiłam, jest to etui na okulary, takie zwykłe etui. Ono kosztowało trzy euro. Bardzo fajne, ja nosiłam okulary wcześniej w takim silikonowym etui, a stwierdziłam, że jednak moje oczy potrzebują korekcyjnych okularów i nie warto ich szybko połamać, więc kupiłam sobie to etui, zauroczyło mnie kolorem. Nie wiem, pewnie w Polsce można gdzieś takie dostać, nie wiem, nawet na Wólce Kosowskiej, ale to mi się bardzo spodobało. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to też można dostać w Polsce, ale po prostu kosztowało tam trzy euro, a jak już kupowałam, to mnie to zauroczyło. Jest to zwykły taki rysik, rysik z diamencikami w środku. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w tym sklepie, jest e, taki bidon. To jest tam teraz bardzo modne. Ja widziałam, że to w Polsce w Tigerze jest jeden wzór dostępny, że to dopiero zaczyna wchodzić. E, jest to taki, taka jakby butelka jak na mydło, można powiedzieć. Taka foliowa. Tutaj z takim zaczepem. E, taka do picia fajna. Fajna jest dlatego, ponieważ ona się, można ją wszędzie wsadzić, do torebki, czy do... można sobie ją przypiąć do spodni. Jest ultra lekka, fajnie wygląda poza tym, naprawdę ja ją na plaży nosiłam, bardzo fajny pomysł, muszę wam powiedzieć. Jeżeli gdzieś taką dostaniecie w Polsce, coś na pewno jest, e, polecam, jeżeli jesteście w Hiszpanii, jest ich dużo, dużo więcej kolorów tam w, czy w Portugalii, w tym Alehopie. E, ja akurat wybrałam tą, nie wiem czemu, chociaż mi się bardziej podobała w panterkę i w groszki, ale jakoś uwzięłam się na tą, myślę, że ze względu na kolory. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w tym sklepie, a dokładnie dwoma rzeczami, jest coś, co totalnie, totalnie jestem z tego zadowolona. Ja wam pokażę coś, co kupiłam w Polsce z tego rodzaju, ale jest to w Polsce dużo droższe, jednak jest to z lepszego materiału, jest to lepiej wykonane, ale jest dużo droższe, tylko zapnę. Nie wiem, czy znacie to, czy nie. Dużo osób tego nie zna, dużo osób to zna. Ja to po prostu uwielbiam. To to kupiłam w Polsce. E, to jest właśnie pokrowiec na walizkę, żeby nasza walizka się nie psuła, nie rysowała, nie brudziła. E, jak ja mam walizkę e, z Pucciniego, troszeczkę mi było szkoda tej walizki, by zniszczyć, dlatego wolałam zainwestować w pokrowiec, żeby ona mi się nie porysowała. E, ten pokrowiec w Polsce kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, ja za niego zapłaciłam dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ był on wystawowy, e, ale jest naprawdę z grubego materiału. E, ma tutaj taki suwak na dole zapinany, żeby nasza walizka była dobrze zapięta, plus jeszcze zabezpieczającą gumkę, żeby gdyby się rozpiął, przypadkiem nie spadła. I te pokrowce po prostu uwielbiam, chciałam mieć ich więcej, jednak ich cena jest dosyć wysoka i można sobie pozwolić na taki pokrowiec, nie wiem, raz na rok albo rzadziej.
A tam były one po dziesięć euro, czterdzieści złotych. Oczywiście są one gorzej wykonane. Są z cieńszego materiału i zamiast tutaj tego suwaka i gumki zabezpieczającej mają tylko trzy zatrzaski. Jednak stwierdziłam, że jest ich cena i tak nieduża w porównaniu z tymi w Polsce, e, więc sobie kupiłam dwa. Już Wam pokazuję, tylko otworzę. Dostępnych wzorów jest tylko dziesięć. Ja kupiłam dwa, które Wam już pokazuję. Jak już powiedziałam, one są troszeczkę gorsze niż te w Polsce, ponieważ są cieńsze i mają gorsze tutaj zapięcie. Jednak, jak już powiedziałam, warto. Pierwszym, którym kupiłam z tych pokrowcy, jest taki głośnik. Bardzo on fajnie wygląda na walizce, naprawdę walizka wygląda jak duży głośnik. A drugi, który kupiłam, jest różowy. Musiał być różowy jeden, jeden czarny, jeden różowy. Mam już dolary, mam czarny, to i musiałam mieć taki. I ten jest z napisem konto. Na dole też macie link, że możecie w niego kliknąć, przekieruję Was od razu na stronę sklepu. Możecie sobie popatrzeć, co tam w tym sklepie jest. I ostatnią rzeczą, której totalnie zapomniałam, sobie kupiłam, żeby Wam powiedzieć, eee, są to naparstki. Ja naparstki zbieram. E, ja po prostu kolekcjonuję naparstki z każdego miejsca na świecie, gdzie jestem. E, staram się przywieźć naparstek. Oczywiście też znajomi, jak są gdzieś w jakichś fajnych miejscach, powiem, że mi przywieźli naparstek z tamtego miejsca, jak wiem, że na pewno tam nigdy nie będę, e, to zazwyczaj już moi znajomi, moja rodzina wiedzą, że przywożą mi naparstki. Ja naparstki wprost kocham, one są świetne, są śliczne, są czasami tak cudowne. Tam było kilka fajnych, ale jakoś nie mogłam się zdecydować, wzięłam jeden taki brzydszy i jeden taki ładniejszy. Pierwszy wzięłam taki z napisem Santa Susana, czyli miejscowość, w której byłam, tak jakby zniszczony, stary, gliniany. A drugi jest to taki już bardziej rzeźbiony, bez napisu. I właśnie, jak już powiedziałam, może zrobię kiedyś filmik z moją kolekcją naparstków, chociaż mógłby być długi. Chociaż ich tak naprawdę nie mam dużo, na chwilę obecną zbieram je od pięciu lat. Mam ich trzydzieści dwa, ale staram się przywieźć zawsze jeden naparstek, nie tak od razu dziesięć, teraz przywiozłam wyjątkowo dwa. To by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o kciuku w górę, o subskrypcjach. Dzięki za to, że jesteście, dzięki, że Was tyle jest. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!